Za moimi plecami zegar, który odmierza czas do kolejnego pojedynku Apklan Resovii Rzeszów Fortuna pierwszej lidze. Dzisiaj rywalem G K S Katowice. Liczymy na wspaniałe widowisko i zdobycz punktową. Jakie emocje towarzyszą Wam po przyjeździe do Rzeszowa przed dzisiejszym meczem z Apklan Resovią Rzeszów?
No cóż, na pewno z wiarą w trzy punkty, ale wiemy, że czeka nas bardzo ciężkie spotkanie, bo wasza drużyna gdzieś tam ma większe oczekiwania niż obecnie znajduje się na pewno w tabeli, więc e, myślę, że czeka nas bardzo ciężkie spotkanie i po prostu nastawiamy się na ciężki bój, a co przyniesie boisko, to będzie po prostu tylko weryfikacja. E, dobrze wyglądamy w ostatnich meczach, gdzieś tam pogubiliśmy troszkę punkty, ale nasza dyspozycja gdzieś tam nie spada i no, tak jak powiedziałem, przyjechaliśmy po prostu zagrać dobre spotkanie, zrealizować swój cel, którym są trzy punkty.
G K S wygląda bardzo solidnie, z tym się absolutnie zgadzamy. Ofensywna gra przynosi Wam punkty. Na razie jesteście w tej bezpiecznej części tabeli i na pewno z większym spokojem przed dzisiejszym meczem.
No tak, tylko myślę, że cel nasz jest troszkę inny niż, niż bezpieczeństwo w tej lidze, także, e, także musimy, musimy łapać punkty i mam nadzieję, że dzisiaj tak samo w Rzeszowie je zgromadzimy, <laughs> chociaż wiem, że wasze zdanie jest takie samo, <laughs> że wy też będziecie chcieli, więc to boisko zweryfikuje. Mam nadzieję, że po prostu damy kawał dobrego spektaklu z jednej i z drugiej strony, a boisko niech zweryfikuje.
Jakie cele indywidualnie sobie stawia Pan przed tym sezonem? Bo faktycznie ta forma jest stabilna w Pana wykonaniu, wszystko wygląda pewno tak, jak wielu by sobie mogło życzyć.
To znaczy, jeżeli chodzi, myślę, tylko i wyłącznie o zespół, bo nawet te o cele indywidualne to jest tak, żeby dawać jak najwięcej drużynie, żebyśmy punktowali, żeby nasza gra pod względem każdym tak naprawdę, czy to taktycznym, wyglądała, wyglądała bardzo solidnie i no i cóż, a, a tak już typowo indywidualnie to jak najwięcej <laughs> bramek, asyst, bo to myślę, że też da drużynie pewnego, e, pewnego kopa gdzieś tam do dalszych działań i tyle.
Super, dziękuję bardzo.
Super, dzięki.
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 Kawka na wynos. Dzisiaj towarzyszy mi. Cześć. Witam.
Jak nastroje?
Dobre pytanie. Ja sądzę, że jest to element opracowywania strategii na dzisiejszy mecz.
Dosłownie i w przenośni troszkę ciemnych chmur dzisiaj nad Rzeszowem. Czekamy jednak na to odblokowanie się Resovii, na zdobycz trzypunktową. Wiadomo, że takie samo oczekiwanie jest wśród wszystkich sympatyków, kibiców Apklan Resovii Rzeszów przed dzisiejszym meczem.
Oczywiście wiadomo, jaka jest nasza seria, tego zwycięstwa bardzo brakuje, ale jesteśmy pozytywnie nastawieni przed dzisiejszym meczem. Liczymy na te trzy punkty i może tutaj spadnie za chwilę kropla deszczu i ona też da nam taki oddech. My podniesiemy te trzy punkty z boiska. Na pewno walczymy dzisiaj o całą pulę, chcemy odmienić naszą sytuację w tabeli.
To nie jest dobry kierunek na pewno, żeby spoglądać, jak wygląda dół stawki, ale wiemy, że Chojniczanka zapunktowała, Opole zapunktowało. Myślę, że to jest dobra wskazówka dla nas, żeby pójść tą samą drogą.
Oczywiście teraz w tych ostatnich meczach, od kiedy trochę sytuacja nasza zdrowotna się poprawiła, no, przegraliśmy taki, zanotowaliśmy katastrofalny mecz z Arką, przytrafiły się te trzy remisy gdzieś, gdzie mogliśmy w zasadzie też przechylić, gdzieś obejmowaliśmy też prowadzenie, mogliśmy gdzieś to dowieść do końca, nie udało się, no natomiast nie ma co już żyć przeszłością i no dzisiaj jest po prostu priorytetem w każdy możliwy dostępny sposób podnieść te trzy punkty i wydostać się no, z tego dna tabeli, ruszyć do przodu i dać coś pozytywnego sobie, a także naszym kibicom.
Ty oczywiście szukasz tego premierowego trafienia w swoim wykonaniu. Jest coraz bliżej, brakuje tej kropki nad i, jak to się zwykło mówić. Może właśnie dzisiaj.
No, w niektórych meczach rzeczywiście, w tym pierwszym na przykład z Sandecją gdzieś z łatwością gdzieś mi się dochodziło do sytuacji. Uważam też, że z Opolem no, to już musiałem z tych dośrodkowań gdzieś tam, gdzie chłopaki dośrodkowywali to wzdłuż bramki, zdobyć bramkę. Nie udało się. Też jest na mnie presja oczywiście, to jest normalne w sporcie. Muszę temu podołać, sprostać i, i gdzieś też taką dać pozytywny impuls trenerowi, zespołowi.
Maćku, nie męczymy, powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Zapraszam, wychodzimy.